Kiedy we wrześniu tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku Fryderyk Chopin koncertował w Pałacu Bronikowskich w Żychlinie, nikt wówczas nie mógł wiedzieć, że sto dziewięćdziesiąt sześć lat później rezydujący w tym budynku Zespół Szkół Ekonomiczno-Usługowych świętować będzie już dwudziestolecie nadania mu imienia wielkiego kompozytora i równocześnie sześćdziesięciopięciolecie swojej działalności. Zbieg tych rocznic sprawił, że tegoroczny Dzień Patrona Żychlińskiej Szkoły, obchodzony szóstego marca, miał wyjątkowo uroczysty charakter. Rozpoczęły go, poświęcone Chopinowi, wykład nauczyciela szkoły Ewy Matyby oraz przejmujący spektakl szkolnego teatru Kreska.
Jego muzyki trzeba słuchać całym ciałem.
Osoba Fryderyka Chopina powracała w czasie jubileuszowej uroczystości wielokrotnie. Mówiła o nim także dyrektor szkoły, przedstawiająca historię, dokonania i sukcesy placówki. Zdaniem Anny Matczak-Gaj te ostatnie to przede wszystkim losy jej absolwentów.
Najważniejsze jest to, że oni sobie w życiu, w życiu radzą, że te umiejętności, tą wiedzę, którą tutaj pochłonęli w trakcie trwania nauki, wykorzystują, niezależnie w jakim są miejscu, gdzie pracują i co dzisiaj wykonują.
I właśnie absolwenci szkoły jubilatki sprawili dyrektor Matczak-Gaj niespodziankę i podczas jubileuszowej uroczystości wręczyli jej tytuł Przyjaciela Uczniów. Był to początek ceremonii wyróżnień. Chwilę później długoletni pracownicy placówki odebrali medale zasłużony dla Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie. W tym gronie znalazła się Elżbieta Sel, ucząca tam od czterdziestu jeden lat.
Rozpoczynałam od początku pracę na stanowisku nauczyciela i do tej pory jestem nauczycielem we wspaniałej szkole. Szkoła, która ma przepiękną tradycję. No może nawet nie jedną tradycję, bo ma wiele tradycji, które kultywuje przez wiele lat. Szkoła, która słynie z dobrej atmosfery.
Medal pośmiertnie przyznano też zmarłemu w zeszłym roku nauczycielowi szkoły Andrzejowi Midorowi. W jego imieniu wyróżnienie odebrała wdowa. Podczas uroczystości wręczono też tytuły Przyjaciela Szkoły, które powędrowały do przedstawicieli instytucji współpracujących z Zespołem Szkół w Żychlinie i wspierających tę placówkę. Nie mogło też zabraknąć wyróżnień dla uczniów ze szczególnymi sukcesami. Podczas uroczystości nagrodzono jedynie część z nich, bo wywołanie wszystkich zajęłoby zbyt wiele czasu. Będą wyróżnieni na szkolnym apelu. Uczą się chętnie, bo doceniają to, co robi dla nich szkoła.
Mamy możliwość e, pracy z nauczycielami, którzy są tak naprawdę zawodowcami i robią to z pasją.
Przyszłam do tej szkoły właśnie ze względu na y, kierunek Tylko on mnie interesował i no, mogę w tym żywieniu być. I jednocześnie i wiedza o żywności, i gotowanie.
Na jubileusz Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych do Żychlina zjechało kilkuset gości. Byli wśród nich absolwenci szkoły, jej emerytowani nauczyciele, dyrektorzy innych szkół z terenu powiatu, przedstawiciele samorządów i parlamentarzyści. Wszyscy z gratulacjami i słowami uznania.
Dziś dzwonimy po usługi, bo każdy z nas nie robi już nic sam, tylko chce fachowca, chce inżyniera, chce fachowca, chce doświadczonego, doświadczoną osobę, która potrafi coś zrobić. I dzisiaj ta szkoła ma dobrą przyszłość. Uczniowie mają tej szkoły dobrą przyszłość, bo dziś zapotrzebowanie na usługi rośnie.
Placówka w Żychlinie powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku jako szkoła rolnicza pierwszego stopnia. Dzisiejszą nazwę nadano jej w dwutysięcznym roku. Obecnie jest jednostką podległą powiatowi konińskiemu.
Jest to największa placówka edukacyjna, jeśli chodzi o szkolnictwo ponadpodstawowe w powiecie konińskim. Jest tutaj kilka typów szkół, od liceum ogólnokształcącego po technika i szkołę branżową. Mamy bardzo dobrze rozbudowaną, tutaj przygotowaną bazę, jeśli chodzi o szkolnictwo zawodowe, którą cały czas rozwijamy.
Wywodzimy się ze szkoły rolniczej, w związku z tym utrzymujemy kierunek technik agrobiznesu, ale dominującymi kierunkami to jest branża gastronomiczno-hotelarska i tutaj technik żywienia i usług gastronomicznych, technik hotelarstwa w technikum i w branżowej szkole pierwszego stopnia kucharz.
Ale w Żychlinie uczą się też przyszli technicy reklamy, spedycji, ekonomii, leśnictwa i kierowcy mechanicy. W sumie kształci się tu siedmiuset czterdziestu trzech uczniów.